Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat i zapraszam na komiksowy unboxing. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z komiksami, jakie prezentuję co jakiś czas oraz grami retro, jakie są na moim kanale. Tak jak widzicie, paczka jest z księgarni Gildia. W tej paczce znajdują się trzy pozycje komiksów. Dwie pozycje są to najnowsze, jakie ukazały nam się pod koniec tego miesiąca i jedna troszeczkę starsza. Więc nie przedłużając, zacznijmy sobie odpieczętowywanie. Mam nadzieję, że komiksy są całe. Przeważnie z księgarni Gildia mamy dobrze zabezpieczone folią bąbelkową. Dobra, jedno z głowy. Jeszcze tutaj. Bo poczekajcie, może z drugiej strony, co? Nie, tak czy siak ja będę musiał. Dobra, przerżnę po prostu tutaj karton. Delikatnie. Dobra. Ok, mamy to. Jest folia bąbelkowa, już nam tutaj pstryka. Ładnie zapieczętowane, ale słychać. Dobra, na razie to na bok te komiksy. No i dobra, ok. No i pierwszym komiksem, jaki zamówiłem, uwaga, uwaga, tadam, to jest nic innego jak grób Batmana. Batman, co tu dużo mówić, Batman musiał być u mnie mój najlepszy bohater. Także to była pozycja obowiązkowa. Tak wygląda grzbiet. Całkiem grubaśny, całkiem fajnie to wygląda. Cena okładkowa 119,99. Oczywiście jest on troszkę taniej, można go zakupić. Jest to edycja DC Black Label. Ok. Drugim komiksem, jaki zakupiłem dla młodszego odbiorcy, jest to Smurf Finansista. Jest on tutaj już odpieczętowany. Sobie obejrzymy jakieś przykładowe ilustracje, tak jak w poprzednich komiksach, jakie były na moim kanale, też pokazywałem bardzo ładne ilustracje. Od razu przepraszam z lewej strony u góry za światło, no ale trochę słońce mi tutaj świeci. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tak to wygląda mniej więcej. No i na końcu mamy typowy tekst Gargamela. Jak ja nie cierpię smerfów, jak ja nienawidzę smerfów, ale uwielbiam czytać opowieści o smerfach i to doprowadza mnie do szaleństwa. To znaczy ten jak ja nie cierpię smerfów, jest taki jego <laughs> słynny tekst, prawda? Tam dalej już trochę mniej. Okej, także smerfy, jakby ktoś chciał zakupić dla młodszej pociechy. Tak to wygląda. No i słuchajcie, ostatnim komiksem, tak naprawdę jak mi się zastanawiałem dosyć długo, jest Blast, tom pierwszy.
Słuchajcie, dlaczego się zastanawiałem? Zastanawiałem się długo, gdyż powiem wam szczerze, że to jest nie do końca, ja takich komiksów nie czytam. Ale powiem szczerze, że oglądałem u ciebie, Sylwek, znowu tutaj ciebie wspomnę w filmie, u ciebie materiał i tam rozmawiałeś chyba z Macą Z o tym komiksie między innymi. I tam był także raport Bradleyka, nie wiem, czy ja dobrze to wypowiem, jeżeli źle, to mi po prostu napiszcie w komentarzach, że ja źle to wypowiadam. No i między innymi rozmawialiście tam o tym komiksie Blast. Podobno jest bardzo, to jest dobra pozycja. No i tak mnie namówiliście, że postanowiłem po prostu dać szansę temu komiksowi. Chcę się sam przekonać, czy to jest komiks, który podejdzie mi. Podobno to jest komiks, który też nie jest dla każdego, ale być może ja znajdę się w gronie tych osób, które po prostu no, będę zachwycony i porwie mnie, że tak powiem, porwie mnie ta pozycja. Powiem wam, że komiks jest naprawdę duży, jest to powiększony format. Spójrzcie na grzbiet, tu jest chyba ponad 400 stron i to jest tom pierwszy. No i uwaga, uwaga, cena okładkowa, spójrzcie, 219 zł, a więc <laughs> cena okładkowa jest naprawdę ogromna. No i dlatego ja się też między innymi zastanawiałem, czy ten komiks zakupić. Oczywiście jego można taniej kupić, no ale mimo wszystko i tak jest to dosyć spory wydatek. No i sobie już tak powiedziałem, że jeżeli mi ta pozycja nie podejdzie do końca, ale mam nadzieję, że tak nie będzie, no to ja po prostu go odsprzedam komuś. Komuś, kto po prostu będzie tą pozycją zainteresowany. Kurde, ale powiem wam, jak to kurczę fajnie wygląda ten napis tutaj taki Blast. No kurczę, fajnie. Komiks jest chyba w czerni i bieli, o ile się nie mylę. Obejrzyjmy sobie jakieś kadry. No jeszcze raz przepraszam z tej strony za to światło, no ale musicie mi to wybaczyć. Naprawdę fajne, grube strony. Jestem ciekaw, czy mi to właśnie się spodoba. Taki styl. Wow, ale pachnie tuż. No widzicie, że komiks jest czerny i bieli. Na pewno powiem wam szczerze, że to nie jest do końca mój styl rysowania, jaki ja lubię. Już od razu na wstępie powiem, ale najważniejsza jest historia. Najważniejsza jest historia opowiedziana. Lecę tak po więcej, żeby po prostu wam pokazać co nieco, ale gdybyście mogli poczuć ten zapach, to o ja cię kręcę, ale intensywny, no normalnie jakby wyszedł dopiero co spod druku. No tutaj widzę trochę golizny było na dole. Ciekaw jestem, ciekaw naprawdę. Zaintrygował mnie bardzo ten komiks. No i postanowiłem po prostu, jak już wspomniałem wcześniej, dać mu szansę. Dobra, więcej tu nie będę pokazywał. Także tak to wygląda. Naprawdę gruby, spójrzcie.
Z wydawnictwa Mandioca. Jestem bardzo ciekaw czym, ale to jest grubaśny komiks. Pokażę Wam dla porównania właśnie teraz Batmana. No nie mówiąc o Smurfach, bo to taki żarcik, prawda? <laughs> Spójrzcie. Smurfy a Blast. <laughs> Okej, no ale nawet jak przyłożę... Oj, przepraszam, kamera mi się tutaj troszeczkę walnąłem, wybaczcie. Już Wam pokazuję Batmana. Spójrzcie, nawet w ten sposób. Zobaczcie, widzicie, jak to wygląda. Jest naprawdę różnica. No i w grzbietach także jest różnica kolosalna. Ale mi się to uda. Ciężko go tak nawet objąć rękami. No jakoś tak, dobra, będziecie widzieli mniej więcej sobie na filmie. Także jeszcze raz, to są takie trzy pozycje. Blast, którego jestem ogromnie ciekaw. Jeszcze raz mówię, jeżeli mi się nie spodoba, to odsprzedam go komuś po prostu. Oczywiście za niższą cenę, jaką zakupiłem, to normalne. Grób Batmana, Smurf Finansista. A wy, jakie macie komiksy? Czy też planujecie, który z tych trzech komiksów sobie zakupić? A przede wszystkim myślałem o tych dwóch. Napiszcie mi w komentarzu, czy też macie zamiar kupić te dwa komiksy. Możecie polubić, udostępnić, subskrybować mój kanał i żeby być na bieżąco z moimi materiałami, jak powiedziałem. No i co? Będziemy się widzieli w kolejnych moich materiałach, czy to z komiksów, czy to z grami retro. Cześć!